Opieramy się dłonią dosyć wygodnie, stabilnie, mocno. Prostowana sylwetka. Ta ręka balansująca w drugą stronę, na przeciwną. I dokładnie takie ćwiczenie. Też trzeba z nim ostrożnie. Ta noga druga też widzimy, pracuje nam, a ta tylnia jak najwyżej. Nawet to jest tak śmiesznie, bo na trawie trochę ta noga ucieka nam. Jak troszkę trawkę zryjemy, nie zaszkodzi. To samo w drugą stronę i podobnie. Zawsze któraś noga w naszym organizmie, jak się później okaże, jest słabsza. To znaczy, któryś mięsień może bardziej to odczuwać, co jest naturalne. Teraz troszkę nieładnie odwrócę się do Państwa tyłem. Ćwiczenie. Oczywiście płot może być wyższy. W zasadzie klasycznie powinno to być kąt prosty. Jestem niezbyt wysokiego wzrostu, także to akurat jest dla mnie powierzchnia. I to ja nazywam ćwiczenie odpalanie motoru. Dlaczego? Dlatego, że wykonujemy takie wykopy aż pod pierś, kiedy noga dochodzi do piersi tu i wykop wyrzucający. Powtarzamy to w seriach 5, 10, 15. To samo na drugą nogę. Teraz, tak jak Państwu mówiłem, te ćwiczenia rozciągające można wykonywać dla tych, którzy mają kłopoty z utrzymaniem, koordynacją. Tak jak pokazywaliśmy, tak jest znacznie wygodniej. Możemy się zaprzeć i porozciągać już dużo, dużo bezpieczniej. Kolejne ćwiczenie. Ja też się kiedyś śmiałem z tego, że przy takim mocnym wymachu można stracić zęby. Czy można sobie wybić zęby kolanem? Okazuje się, że można. Przy ćwiczeniach też dogrzewających partie, szczególnie przy dłuższych wybieganiach, jest to ćwiczenie. Albo niektórzy mówią, weź kolano pod pachę. Też w seriach po 5 do 10 razy. I ćwiczenie, szczególnie jeżeli w pobliżu na przykład znajduje się sympatyczny kamerzysta, może grozić utratą sprzętu, czyli ćwiczenie Nazywam to w swoim stylu kung fu, ale też mocno ta noga musi pracować. Oczywiście te ćwiczenia, co Państwu pokazuję, one są dosyć ciężkimi ćwiczeniami, z tym, że jeśli nauczymy się stopniowo, jak widać też leciutka zadyszka, bo to jest tętno już podchodzi do 140, same rozciąganie intensywne 15-minutowe powoduje, że ciało zaczyna być dogrzewane i wchodzimy w tak zwany już prawie że drugi zakres biegowy. Czyli odpowiednie rozciąganie 15-minutowe powoduje, że nasz organizm funkcjonuje. Idealnie byłoby tę nogę zabierać jak najwyżej. Gwarantuję Państwu, że ta porcja ćwiczeń klasycznych, dogrzewających powoduje, że nasz organizm, co widać zresztą po mojej wymowie, będzie już na tyle rozgrzany, że tych endorfin jest wystarczająco dużo, aby obdzielić, no puste niestety trybuny, ale kiedy spotykamy się z ekipą czy z ludźmi, bo no toż najlepiej na samym początku biegać z kimś. I też są różne powody biegania. Powodów jest multum. Ja już nie sięgałbym do dosyć takich przedziwnych, hedonistycznych pisemek, które kupuję zresztą pod kątem dlaczego biegamy. Tak na dobrą sprawę każdy człowiek jest indywidualną postacią, każdy wie, dlaczego chce biegać. Kobiety, nie ukrywajmy, w większości, w 90%, a prowadząc zajęcia w klubie z kobietami, a jest ich niemało, dla zrzucenia zbędnego tłuszczyku. Nie użyj niecenzuralnych słów jeszcze dlaczego, ale to kobiety same sobie mogą to powiedzieć. Na pewno mężczyźni też, ale mężczyźni uciekają od innych spraw, od spraw bardziej doczesnych. No co lubimy? Lubimy dobrze zjeść, dobrze zbitego schabowego, lubimy później troszeczkę pogorzałkować, co nie jest złe. Wszystko w odpowiednich proporcjach wyjdzie na zdrowie. Idealnie byłoby wówczas wprawić ciało w ruch. A więc przechodzimy do takich ćwiczeń, jeżeli chodzi o kostkę, bo ta kostka zapominana często, tak jak i również i kciuk, ona ma spowodować, że tu nic nam się nie stanie. Na przykład na tych naszych starych polskich stadionach często są bardzo wysokie ranty, teraz zarośnięte, i one powodują, że sam przekonywałem się wielokrotnie, że po prostu zaczyna się coś dziać i zawadzamy często o kostkę, skręcając ją. Kolejne ćwiczenie, kiedy już w miarę te wszystkie partie mięśnia mamy rozgrzane, to jest już taka niejako imitacja biegu. Ta część ćwiczeń nazywa się też niezwykle istotnie ważna siłą biegową. Brzmi to groźnie, ale rozpoczniemy to w leciutkim zakresie, czyli spokojny truchcik, też ważna odpowiednia sylwetka prostowana i naprzemiennie co trzy kroki uderzamy Troszkę tak jakby trącikopą nawracamy, bo to na razie są krótkie takie rozgrzewające ćwiczenia, ale już rozgrzewające, bo jest to rodzaj rozgrzewki przygotowującej nas do naszego pierwszego truchtu, marszu albo marszobiegu.